Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Wam mod, do którego link będziecie mieli w opisie, więc zacznijmy od tego, że to tekstury są bardziej tutaj zmienione. No i czego możemy zacząć? Klocki są normalnie, jak były. Jestem teraz na serwerze Bullet, więc nie mogę budować, bo nie mam konta. Na razie. Na razie. Tak. Łopata jest zamieniona na taki jakby nożyk, ale można tym nożykiem kopać normalnie, tak jak łopatą. No. Granaty. Granaty są właśnie zmienione teksturki. Nie wiem, jak te granaty oznaczyć, znaczy nie wiem, jak te granaty nazwać, ale no wybuchają jak normalne granaty. No. Przejdźmy może do broni. <clears throat> Na początku strzelba, która zamieniła się w snajperkę, która wygląda tak na miejscu pierwszym. Przepraszam za GG, jak ktoś usłyszał. No i ma ten celownik snajperski, a nie ten, co był w strzelbie. No. Spróbujmy komuś z naszej drużyny heada walnąć. No. Następną bronią, jaką mogę wam pokazać, jest karabin SMG, który ma też zmieniony celownik. Słychać też, że chyba inaczej słychać strzały, pociski, kule, nie wiem. No, ten sam magazynek, za dużo tu się rzeczy nie zmieniło. Dobra. <clears throat> Przejdźmy teraz do kolby, która zamieniła się na pistolet. Celowniczek fajny tutaj jest. No, tyle samo amunicji, ten sam dźwięk ładowania.
Dobra. Co jeszcze wam mogę powiedzieć o tych modach? Musimy znaleźć kogoś z teamu. Zaraz, kogo by tu... Kto jest taki? Ktoś tutaj był? O, tu jest teczka. Ale nasza, dobra. O, właśnie. Jak gracie normalnie, ten gracz miałby... No super. Czekajcie. O. Ten gracz miałby taką podstawową, jak się zaczyna grę, ubranie takie podstawowe. No po prostu taki szary strój podstawowy, nie zielony, nie niebieski, ale szary. Czerwonych też by miał ten zwykły czerwony. Tutaj jest jakby takie dodane taka kamizeleczka, ale się teraz strzelają za bardzo. No, widzicie zresztą. Co do tego jest dodane, <clears throat> jeżeli strzelimy w głowę, znaczy jeżeli zabijemy wroga, to jest taki efekt, gdy rozbryzga mu się mózg, jeżeli to jest mózg, ale chyba tak. Ale no to jest nie do końca dopracowane, bo jeżeli zabijemy strzelając w brzuch, to też mózg się rozbryźnie, co jest trochę głupie, nawet jakbyśmy strzelili w nogę i zabili. <clears throat> Co tu jeszcze? Tutaj nic, tutaj nic. Jak widzicie, namioty zostały zmienione na takie jakby walizki.
Duże. No. Te walizki, co były, zostały normalnie. Więcej chyba nic się nie zamieniło, chyba że ten ekran, gdy zaczynamy grę. Plus do tego, że jak będziecie sobie ściągali tego moda, tę aplikację, to będziecie musieli po prostu jeszcze raz wpisać nazwę albo nową sobie wybierzecie, nie wiem, jak tam chcecie. No. To by było na tyle w tym odcinku. Tej prezentacji tego moda. Jeżeli się podobało, to subskrybujcie. Link do modu jest w opisie. No i dobra. To by było na tyle. Cześć.